Hej, zapraszam Was na filmik, gdzie krok po kroku pokażę Wam, jak zrobić peeling skóry głowy. Zaczynamy oczywiście od dokładnego rozczesania włosów. Peeling skóry głowy to zabieg, który wykonuję raz na jakiś czas. Niemniej jednak, jeśli macie problemy z przetłuszczającymi się włosami lub z wypadaniem włosów, to może być to dla Was dobre rozwiązanie do wypróbowania. Po rozczesaniu włosów moczymy je i przygotowujemy do nałożenia peelingu. Jeśli chodzi o mnie, stosuję różne peelingi, w tym także takie przygotowane przeze mnie, ale tym razem używam peelingu do skóry głowy Natura Siberica, dostępnego między innymi w Rossmannie. Powiem Wam, że ja go bardzo lubię, dlatego że ma całkiem naturalny skład i przy okazji naprawdę mi się sprawdza. Oczywiście to nie znaczy, że się sprawdzi u Was, ale myślę, że jest on godny uwagi. Sam peeling wykonujemy w ten sposób, że nakładamy go na samą skórę głowy i wykonujemy masaż kolistymi ruchami. Także starajcie się, żeby po prostu on się nie wplątywał Wam w włosy. Pamiętajcie tylko, żeby masaż skóry głowy wykonywać delikatnie, żeby nie podrażnić skóry głowy i sobie nie zaszkodzić. Kolejny krok to spłukanie peelingu, starając się dokładnie zmyć pozostałe drobinki z włosów. Później są tak naprawdę dwie opcje. Z racji, że peeling dobrze oczyszcza, to nie musicie myć włosów szamponem, ponieważ samo zastosowanie peelingu też wystarcza. Ja jednak preferuję umyć włosy delikatnym szamponem, dlatego że dodaje mi poczucie takiej pełnej świeżości. Do umycia włosów zastosowałam szampon Botanic HairFood Nawilżający szampon. Jest to delikatny szampon o bardzo naturalnym składzie i do tego ma piękny zapach. I rozcieńczam go w kubeczku do spieniania szamponu, który Wam podlinkuję pod filmem. Oczywiście to nie jest konieczne, mi jest po prostu wygodniej z takim gadżetem, dlatego że on tworzy fajną pianę i włosy się przyjemniej myje, ale jak najbardziej możecie się obyć bez takiego kubeczka i rozcieńczyć szampon samodzielnie. Delikatne szampony mają to do siebie, że słabo się pienią, więc taki kubeczek to przydatny gadżet, który postanowiłam Wam pokazać. Spieniony i rozcieńczony szampon nakładam na skórę głowy i myję włosy. I niezależnie czy pominęliście ten etap mycia włosów szamponem, czy też nie, polecam Wam na sam koniec użyć koniecznie jakiejś odżywki lub maski. I po spłukaniu włosów ja również przechodzę do nałożenia takiej odżywki.
Przed nałożeniem odżywki odsączam włosy z nadmiaru wody, a następnie nakładam odżywkę marki Isana Magnolia. Możecie zastosować oczywiście jakąś inną odżywkę, może być to jakaś wasza ulubiona odżywka lub maska do włosów. Najważniejsze, żeby Wam się taka odżywka lub maska sprawdziła na Waszych włosach. Taką odżywkę i maskę dobrze jest jeszcze wmasować w takie odsączone z nadmiaru wody włosy i najlepiej pozostawić na kilka minut lub nawet na pół godziny na włosach, żeby ta odżywka lub maska miała szansę odpowiednio zadziałać. No i mamy koniec. Dziękuję, jeśli oglądaliście do końca i do zobaczenia w następnym filmiku.